Polska zaczyna odstawać pod względem rozwoju infrastruktury ładowania samochodów elektrycznych od nie tylko Europy Zachodniej i Środkowej, ale nawet już od istotnie biedniejszych państw od nas, jak Chorwacja, Rumunia czy Bułgaria. To jedna z refleksji płynąca z naszej niedawnej podróży z Warszawy do Stambułu i wokół Bałkanów samochodem elektrycznym przez 13 państw i ponad 5000 kilometrów. Druga refleksja pozytywna jest taka, że dziś rozwój infrastruktury na tych wszystkich rynkach jest już dużo lepszy niż jeszcze kilka lat temu był na zachodzie. Dużo łatwiej dzisiaj się podróżuje elektrykiem, dużo łatwiej znaleźć stację ładowania. Kolejna refleksja jest taka, że dzisiaj też możemy podróżować po tych wszystkich państwach za pomocą jednej karty do ładowania, jakiej używamy na co dzień w Polsce. No i cóż, wracając do tego wątku polskiego, warto zwrócić uwagę na to, że jeżeli nie zmienimy przepisów, nie przyspieszymy inwestycji w doprowadzenie mocy do szybkich stacji ładowania, zwłaszcza przy drogach ekspresowych i autostradach, to Polska zacznie odbiegać od Europy Zachodniej, będzie mniej atrakcyjnym rynkiem także pod względem turystycznym, tak jak działo się to przez dekady, kiedy nie mieliśmy rozwiniętych autostrad.